Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj rozpoczynam od śniadania. Rozpoczynam ja z tego względu, że wstałem troszeczkę wcześniej niż Agata. Jestem już po spacerze z Nako, jest dzisiaj pełen mróz w Holandii. Także jestem już obudzony, orzeźwiony, a teraz czas na śniadanie. Śniadanie dzisiaj składa się z dwóch bananów, z mleka sojowego i masła orzechowego. Szybko i pysznie. Także ja wszystko teraz miksuję i widzimy się za chwilę. No i shake gotowy. Składający się z zaledwie trzech składników, ale jest pyszny i odżywczy. Do shake'a popijam sobie yerba mate od jakiegoś czasu. I w tym roku postanowiłem zrobić sobie takie mini wyzwanie, a mianowicie odstawić telefon chociaż raz w tygodniu na cały dzień. Nie na godzinę, tylko na cały dzień. Mianowicie wyłączam go rano, dopiero po obudzeniu, wyłączam go natychmiast i odpalam go dopiero w godzinie wieczornej, aby ustawić budziki na kolejne dni. W to miejsce mam świetny czas na to, aby przeczytać książkę, ponieważ mam sporo tych książek, nie mam czasu za bardzo kiedy ich czytać. A teraz jest właśnie ten czas, jest taka rama, przestrzeń. Dzisiaj książka pod redakcją Johna Little, czyli autora wszelkich, w większości wypadków wszelkich książek na temat życia Bruce'a Lee, na temat treningów. Do pracy również wziąłem książkę, aby zapewnić sobie te przerwy właśnie czytaniem, a nie scrollowaniem bezsensownie Facebooka czy tam Instagrama. I w późniejszym czasie mam nadzieję przeczytać wszystkie książki, które w jakimś niedawnym czasie kupiliśmy, bo tych książek też przybyło nowej wiedzy. Także co, ja zabieram się za lekturę, czekam na Agatę i widzimy się za chwilę. Witam się z Wami ponownie, wróciliśmy właśnie do domu, byliśmy na treningu takim spontanicznym ze znajomymi. Niestety Agata zapomniała aparatu, nagrała parę ujęć telefonem, troszeczkę gorszej jakości, właśnie je tutaj dodam. Tak jak wspomniałem, był to taki trening dodatkowy, spontaniczny, bez jakiegoś konkretnego schematu, taki trening bardziej intuicyjny. Biegaliśmy, wspinaliśmy się w otoczeniu natury. A teraz jesteśmy troszeczkę wyziębieni, ponieważ dzisiaj było tylko 2 stopnie na plusie, więc było zimno. Jesteśmy trochę zmarznięci, głodni, także kolejna prezentacja posiłku, tak jak wspominałem w poprzednim vlogu. Dzisiaj na obiad mamy wegańskie pałeczki, surówkę z kiszonej kapusty, ziemniaki z jarmużem, własnoręcznie robiony sos czosnkowy, no i do tego mała porcja fryteczek. Po obiedzie czas na naukę. Dzisiaj szkolenie z amerykańskim edukatorem, jeżeli chodzi o HFX. Będzie to taka godzinka nauki, takiej intensywnej, żeby przyswoić pewne rzeczy, jeśli chodzi o strategię tego edukatora. Czas na zrobienie sobie posiłków do pracy. W kuchni stawiam zawsze na prostotę. Nie lubię po pierwsze brudzić dużo naczyń i po drugie kombinować z jakimiś wymyślnymi kombinacjami, jeśli chodzi o posiłki. Od tego jest akurat w naszym domu Agata. Na pierwszy mój posiłek idą płatki owsiane z jogurtem kokosowym plus jabłko.
Banalnie proste i szybkie. Drugi posiłek to dwie bułki, jedna będzie z moim ulubionym ostatnimi czasy humusem i rzodkiewką, a druga będzie z szynką i z serem. Także banalnie proste, nie będę nagrywał Wam całego procesu twórczego robienia tych kanapek, bo to jest akurat nudne. Natomiast mogę jeszcze wspomnieć coś, co robię po przebudzeniu, a mianowicie parzę sobie yerba mate. Jeżeli chodzi o ten termos, jest on bardzo fajny, bardzo go lubię z tego względu, że trzyma bardzo długo ciepło i przez całe 8 godzin pracy temperatura jest cały czas taka sama, jak była na rano, więc przez całe 8 godzin pracy mogę sobie sączyć właśnie yerbę. No i co? Tak to właśnie wygląda praktycznie każdego dnia. Nie lubię komplikacji naprawdę. Dlatego tak wyglądają moje posiłki. Czasami bułki ewoluują, czasami do płatków owsianych dodaję po prostu inny owoc, ale w dużej mierze to jest moja taka rutyna śniadaniowa, ponieważ po pracy staram się od razu je robić, żeby po prostu mieć potem czas na inne rzeczy, czytaj trening czy nauka. Także może jeszcze dzisiaj coś mądrego powiem w tym vlogu, może coś, czym będę mógł zainspirować, także zostańcie ze mną. To mój ostatni raz przed kamerą. Agaty dzisiaj ze mną nie było przy nagrywaniu, z tego względu, że miała sporo obowiązków, nie chciałem jej od nich odrywać. Dlatego też zmieniłem miejsce planowania. Planuję w tym momencie cały tydzień, wszystkie dni po kolei, aby wiedzieć, co jest ważne, na czym się sfokusować. Tutaj takie pytanie do Was, czy Wy planujecie dni, tygodnie, czy bardziej żyjecie sobie tak spontanicznie z dnia na dzień, bez jakiegoś większego planu. Postanowiłem wnieść w ten vlog coś, co mogłoby Was zainspirować, może zmotywować do takiego spojrzenia na otoczenie, a mianowicie napisałem kiedyś scenariusz o kontroli, a mianowicie nad tym, nad czym mamy kontrolę, a nad czym niekoniecznie. Co mam na myśli? Adoptując Nako, to ja, że tak powiem, na mnie spadło to brzemię porannych i wieczornych spacerów. Posiadacze czworonogów wiedzą, że to są najgorsze spacery, ponieważ jest zimno, się nie chce, spało się w ciepełku, za chwilę będzie się już szło spać. Ale zarazem są to też najlepsze spacery z dzisiejszej mojej perspektywy. Mianowicie na początku pierwsze parę miesięcy było dla mnie straszne, ponieważ takie emocje jak gniew bardzo często mi towarzyszyły, ponieważ nie przywykłem do tego, że muszę wyjść rano, tak od razu, co nie? Po śnie. No i trochę mi to zajęło, aby przekierować te wszystkie emocje, nad którymi mam kontrolę, a nad którymi nie. No ale w pewnym momencie, kiedy już zacząłem kontrolować ten gniew, zaczęło padać, załóżmy. No i znowu pojawiał się gniew, te emocje skrajne.
No i tutaj pojawia się takie pytanie, czy ja mam wpływ na pogodę? No nie, ale mam wpływ na to, jak się ubiorę, czy spacer będzie długi, czy krótki, czy Nako potrzebuje godzinnego spaceru rzeczywiście, czy wystarczy mu 5-10 minut, ok? I to właśnie chodzi o to, aby właśnie z tego filmu wyciągnąć taką może myśl z mojej głowy do waszej, może zaszczepić we was jakieś właśnie takie myślenie, czy są rzeczy, nad którymi macie kontrolę. Bo zauważcie, że w momencie, kiedy ktoś wam prosto w twarz powie coś niemiłego na wasz temat, to często się denerwujemy. Ale tak naprawdę, czy ta osoba rzeczywiście ma wpływ na twoją samoocenę, czy to ty kontrolujesz, jak sam siebie oceniasz? Dla przykładu również można podać taką sytuację, że przeczytałeś w jakimś artykule bardzo złą wiadomość, która wpływa na ciebie już wewnątrz, czujesz taką złość, że tak nie może być, nie zgadzasz się na to. Ale to teraz powinieneś sobie zadać pytanie, czy ten artykuł ma rzeczywiście na ciebie wpływ, czy to ty kontrolujesz, jak zachowasz się po przeczytaniu tego artykułu i czy będziesz brnął w te emocje. Taka luźna myśl, taka po prostu, którą miałem kiedyś już zapisaną jako luźną notatkę, nie jakiś wielki scenariusz na film. I z tą luźną myślą chciałbym Was zostawić i życzyć Wam miłego tygodnia. Co jeszcze mogę powiedzieć? W następnym materiale mam nadzieję, że Agaty będzie więcej. Także żegnam się również w jej imieniu. Dla tych, którzy jeszcze nie subskrybują tego kanału, zapraszamy do subskrypcji, do wciśnięcia czerwonego guzika, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!